Wyjątkowo mamy wtorek, nie poniedziałek, 26 września. Wczoraj załadowałem towar we Włoszech, tutaj nad Bolonią trochę i pojechałem po załadunku od razu na serwis, ponieważ już się zbliżał tutaj przegląd olejowy, taki malutki, więc tylko sama wymiana oleju, filtra, ale za to jeszcze mi dodatkowo dokręcili nadkola. Ale co było takie dziwne z tym serwisem, to jest kraj macierzysty Iveco, no ale w sumie to też Włochy, więc nie można o tym zapominać, że ten serwis trwał tutaj 3,5 godziny, bo normalnie serwis ostatnio w Polsce miałem przez półtorej godziny i to był ten duży serwis, a tutaj tylko wymieniali filtr oleju i olej. No ale przy okazji jeszcze dokręcili mi nadkola, więc myślę, że te nadkola spowodowały te opóźnienie w czasie. No i ogólnie dzisiaj miałem płynąć już o 20 do Irlandii, ale z racji tego, że tak późno wyjechałem, to dopiero prom będę miał na środę na 16:30, także sobie już na spokojnie zdążę, bo tak to bym na tą 20 dzisiaj nie zdążył. Jeszcze jestem we Włoszech, tutaj na końcówce Włoch. Może nawet jeszcze kawałek mi brakuje do tej końcówki Włoch, bo jestem zaraz za Turynem na parkingu. No chciałem iść jeszcze się wykąpać, ale niestety zamknięte, także będę próbował się wykąpać jeszcze we Francji dzisiaj. No i do pokonania jest jeszcze 1000 kilometrów, 1100 prawie kilometrów. Chyba coś takiego, albo nawet 1200. Nawet już nie pamiętam, jak to się prezentowała nawigacja pod koniec wczorajszego dnia. Więc ja jeszcze sobie umyję na szybko zęby, ogarniam się i ruszamy. Jest 7:29, maksymalnie o 8 chciałbym ruszyć. Także do Was standardowe cześć, siemanko, dzień dobry i zapraszam na kolejny odcinek. Jeszcze trzeba sobie zrobić obchodzik samochodu dookoła, czy nikt się nie próbował gdzieś tam włamywać. Że jeszcze zerknę na to i można ruszać. Dobra, tutaj plomba cała. Plomba cała. Samochód z zewnątrz wydaje się być cały. Także wsiadamy i ruszamy dalej.
Zacząłem swój spacer po górach. Można nazwać to spacerem z tego względu, że to się naprawdę wolno jeździ. Trzeba uważać na to, żeby samochód się za bardzo nie rozpędził. W tym momencie akurat zjeżdżam, ale do tej pory się gdzieś tam wspinałem pod górę. No i to jest o tyle lepsze, że no samochód się nie rozpędza. Tyle, że więcej paliwa spalam. W tym przypadku mniej paliwa spalam, ale muszę kontrolować, żeby samochód mi się za bardzo nie rozpędził, bo tutaj przy tych zjazdach naprawdę szybko dzieje się właśnie ta sytuacja, kiedy samochód się rozpędza, bo są dosyć strome i nawet na biegu potrafię osiągnąć naprawdę dużą tutaj szybkość, pomimo tego, że silnik wyje wtedy jak siemasz. No i trzeba te zjazdy wykonywać o tyle umiejętnie, żeby też nie popalić tych hamulcy, bo to jest bardzo łatwe do zrobienia właśnie przy takich zjazdach. No i trzeba również uważać na użytkowników jadących choćby z przeciwka, z tego względu, że dużo osób potrafi nie mieć jakiegoś tam doświadczenia jazdy w górach, się rozpędzą za szybko, potem łuk robią całym tutaj odcinkiem ulicy po całej szerokości i wtedy jak ja się za bardzo rozpędzę, no to może wyjść jakaś, powiedzmy tutaj kraksa. Ja nie mówię, że ja to robię wszystko idealnie, czasami też jakiś zakręt wykonam za szeroko, no ale nie jakoś bardzo mocno i staram się zawsze to korygować. Ale no trzeba troszkę się wysilić właśnie przy tej jeździe. To nie jest jazda tutaj już autostradą. Tu jest taki 100-procentowy land. No i właśnie w takich 100-procentowych landach jest to, że może warunki jazdy są ciężkie, ale za to Za to wszystko wynagradza widok za oknem. I choćby tak samo jest w tym przypadku. Teraz już powoli sobie dojeżdżam do miejscowości Briancon we Francji. No i stąd będę się kierował już na Grenoble. I w międzyczasie będę miał jakieś tankowanie, bo paliwka też ubywa. No teraz już przy zjazdach, można powiedzieć, przybyło tego paliwa, w sensie zasięgu, jaki pokazuje komputer, bo jednak, tak jak wam mówiłem, spalanie jest dużo mniejsze, także komputer też o wiele bardziej pozytywny tutaj wynik pokazuje. No i do tej stacji będę miał, nie wiem, jakieś jeszcze 40-50 km, ale warto sobie na zapas zatankować, bo tak jak mówię, no w górach ciężko też ocenić ten stan paliwa, żeby tak nam starczyło, powiedzmy, na styk. Trzeba mieć taki spory zapas.
Don't stop Godspeed. Words just come naturally. Time just flies passionately. Almost done. Roll the dice. Don't stop the Godspeed. In case I make mistakes, better learn to hope. Maybe this will suck. It's a chance of luck. In case I'm running late, there's no time to wait. Run, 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 run.
Pora na śniadanko, bo 12 nastała godzina. No i będę sobie robił quesadillę, ponieważ no w sumie nic innego nie mam. Więc dzisiaj na śniadanko quesadilla, ale w takich tutaj warunkach wśród przyrody. Jadę już sobie drogą normalną, autostradą w stronę Lyonu, no i tak naprawdę do Lyonu mam tylko tą drogę płatną, określoną, którą mogę jechać. Potem od Lyonu już muszę jechać drogami bezpłatnymi do portu. Zostało 909 km, ale to na razie jest taka wartość z tego względu, że potem po prostu jak zmienię na drogi bezpłatne, to ta wartość się pewnie nieco zmieni, jeśli chodzi o kilometry. Także potem sobie zobaczę, ile dokładnie mi zostało, a na razie jest jak jest. Pogoda ładna się zrobiła. Jestem w długich spodniach, bo we Włoszech jak rano wstałem, to było naprawdę chłodno. A teraz się już tutaj zrobiło ciepło, fajnie. Także zaraz i chyba spodnie będzie trzeba po prostu zmienić. Było śniadanie, teraz mamy godzinę 18, więc pora na obiad. Dzisiaj pizza z patelni. <laughs> Ostatnio to jest taki mój nawyk, że kupuję sobie pizzę mrożoną, czy też tak jak teraz z lodówki. I właśnie robię ją na patelni. No bo oczywiście jakbym inaczej miał to zrobić w trasie. Robię tą pizzę na patelni. No nie jest najgorsza, nie jest jakaś super mega, ale taki obiad kosztuje mnie 3 euro. No i mamy kolejny dzień, już mi zostało tylko 264 km do celu. No wczoraj pojechałem sobie do godzinki między 23 a 12 w nocy, już nie pamiętam dokładnie, która była, ale coś w tych granicach. No i dzisiaj dopiero o 8 rano wstałem, 8:30 w sumie ruszyłem. No jeszcze będę musiał zjeść sobie jakieś śniadanie.
Zrobię sobie najprawdopodobniej na śniadanie mizerię, z tego względu, że mam jeszcze kilka ogórków. No i żeby one się nie popsuły, to sobie zrobię tą mizerię. I to będzie takie moje śniadanie. A że ja bardzo lubię, to mogę zjeść i samą bez żadnych dodatków. Także przed chwileczką sobie również zatankowałem. No i gnamy już bezpośrednio do portu. Nawigacja pokazuje dojazd na 13:09, więc będę mniej więcej w tych godzinach, co chciałem być, czyli do 14:30, czyli takie dwie godzinki przed wypłynięciem. Także wszystko jest na spokojnie. No na razie jest pochmurno, aż mi się odechciewa. No ale taka pogoda też czasami bywa niestety. Jaki powiedziałem, taki zrobiłem. Mizeria na śniadanie. Tym razem taka inna niż zawsze robiłem, bo zrobiłem według przepisu kolegi, z którym ostatnio stałem, tutaj z cebulą, sokiem z cytryny i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę nowe smaki są odkryte. Powolutku sobie wjeżdżamy już na prom. No ale będzie ciekawie. Babeczka powiedziała, że może wypłyniemy o czasie, ale nie wiadomo, na którą dopłyniemy, z tego względu, że są duże sztormy po prostu i tak jak nawet w drugą stronę, to z tego co wiem, to chłopaki już sobie stoją, czekają, bo są promy przesuwane. No i w tym przypadku też może tak być. Też właśnie będziemy też mogli wypłynąć dużo później, bo tutaj jeden gościu z obsługi, Polak, mówił, że nawet będzie tak, że możemy wypłynąć stąd dopiero o 21. Rejs sobie cały czas trwa i to bardzo długo, bo już tak naprawdę powinniśmy dopłynąć. Mamy 12:12, ale kapitan mówił, że dopłyniemy około 22:15, czyli tak naprawdę przed nami jeszcze 10 godzin rejsu, więc jest przed nami jeszcze spora podróż. No w nocy to on się chował tutaj za cypelkiem Anglii, żeby nie wpaść w sztormy. No naprawdę było bardzo spokojnie. W sumie jak na to, jak tutaj zapowiadają i tak dalej te sztormy, no to naprawdę jest to morze w tej chwili spokojne. No ale jeszcze chyba się chowamy, że tak powiem, przed tymi tutaj sztormami. No i tak jak mówię, dopłyniemy, znaczy zobaczymy, czy dopłyniemy o tej 22:15, bo mieliśmy dopłynąć 19:30, a teraz właśnie zmienił zdanie, że dopłyniemy 22:15. Także jeszcze zobaczymy, jak to długo potrwa. W każdym bądź razie najważniejsze, że kajuty są, to jest najważniejsze, bo człowiek chociaż właśnie, o, może się położyć, odpocząć i jakoś mocno się tym nie stresuje, pomimo tego, że tak naprawdę dzisiaj powinienem rozładować towar. No cóż, będę musiał rozładować jutro i mam nadzieję, że jutro od razu towar załaduję z powrotem, żeby nie utknąć w tej Irlandii, bo i tak miałem właśnie w piątek mieć teoretycznie załadunek.
Lecz no mam nadzieję, że nic się nie zmieni w tym kierunku tego załadunku, że i tak załaduję i będę wracał od razu na kontynent. No już powinny się wtedy te sztormy uspokoić, no ale fakt faktem już na pewno jest spora kolejka do tego, żeby przepłynąć w drugą stronę, no i zobaczymy, jak to będzie z tym powrotem. Ale dobra, bo to jakieś na razie gdybanie. No były te takie standardowe dwa posiłki, czyli wczoraj obiado kolacja, dzisiaj śniadanie, no i ma być jeszcze chyba obiado kolacja. Z racji tego, że się rejs przedłużył, no to będą te posiłki 3. No ale to dopiero tam później. Na razie jest spoko, mówię, w ogóle moim zdaniem nie buja, jak na to, jak tutaj zapowiadali. No w gorsze sztormy, kilkanaście razy większe płynąłem i było spoko. Także dalej trzeba sobie odpoczywać i czekać na to, aż dopłyniemy. Już tutaj, jak widzicie, płyniemy sobie wzdłuż brzegu irlandzkiego, no ale w sumie kręcimy się cały czas w kółko, bo w dokach w porcie nie ma miejsca dla nas. No i musimy czekać. Tutaj już kapitan informował, że najprawdopodobniej wpłyniemy dopiero koło 12 w nocy. Także mówię, no ten rejs się mega, mega wydłuża. No ale cóż, co zrobić? W końcu zamiast tutaj 3 razy jedzenia dostaliśmy 4 razy jedzenie, także fajnie zadbane przez Irisha nasze wyżywienie tutaj zostało. Teraz już tak naprawdę siedzimy sobie jak na szpilkach i czekamy, aż dobijemy do portu, bo już z kajut nas, że tak powiem, wyprosili, bo tam chcieli posprzątać. I tak to wszystko się prezentuje na obecną chwilę. Tak wracając jeszcze do tych sztormów, no to tak jakoś poomijaliśmy to wszystko, że ja przynajmniej na statku w ogóle nie odczułem tych sztormów. Jakby przebiegał ten rejs normalnie, poza tym, że jest mega wydłużony. W końcu nadszedł ten czas, że będziemy zjeżdżać z promu. Cała tutaj przeprawa zajęła 34 godziny 38 minut. <laughs> Także naprawdę długo. Teraz sobie z ciekawości zobaczymy, jakie napięcie pokazuje tutaj akumulator, bo lodówka, tak jak Wam mówiłem, nie była odłączona, ale cały czas działa. Także chwilkę musimy sobie zaczekać, aż się poprzełącza. 11,4, także na spokojnie odpali. Na razie jeszcze nie będę odpalał, bo zanim dobijemy, zanim będziemy zjeżdżać, to chwilę minie. No ale powiem Wam, grubo, grubo.
I teraz zjadę. Tutaj mam zaraz niedaleko parking. Rano podjadę na rozładunek i zobaczymy, czy uda się jeszcze coś załadować. Jedyne, co wam powiem, mega, mega mnie bolą plecy. No, wtedy co tak cały dzień jechałem, że zacząłem o 8 rano jechać już tam z Włoch przez Francję, to jechałem no dosyć długo tak naprawdę, bo dopiero przed 12 się zatrzymałem. No to cały dzień jazdy tam z jakimiś przerwami oczywiście, ale plecy mega, mega mnie bolą i teraz po prostu trzeba to przecierpieć, bo nic nie pomaga. I leżenie na plecach, na brzuchu i tak dalej, nic nie pomaga. Się śmieję, że jakbym płynął Steną Line, tam jest spa, no i tam jakieś 40 minut masażu to jest 40 euro. Bym wydał te 40 euro na ten masaż, żeby po prostu przestały mnie te plecy boleć, bo no jest ciężko, jest ciężko. Nawet jak kaszlę, to taki przeszywający ból znowu jest. No ale cóż, trzeba to jakoś przetrwać. Tu jednemu koledze akumulator nie wytrzymał i pomimo, że wyłączył lodówkę, no to trzeba ratować z kabli. No chłopakom tam nie szło połączenie tych kabli i odpalenie samochodu, ale mówię, a wezmę tego swojego jumpstartera, pójdę, spróbuję z niego odpalić, bo krótsze połączenie kabli między właśnie baterią a akumulatorem i na strzała od razu samochód odpalił, także elegancko. Czyli znowu mój jumpstarter się przydał, tylko że nie mi, bo odkąd go kupiłem, to już mi po prostu te akumulatory normalnie trzymają. Właśnie rozładowałem swój towar i od razu kieruję się na swój załadunek, z tego względu, że wczoraj już jak zjechałem z promu, zobaczyłem, że dostałem zlecenie zupełnie inne niż mi wcześniej tam zapowiadano, ale dla mnie lepiej, bo jest po prostu dłuższe. No ale mam 229 km do załadunku swojego, no tak naprawdę muszę przejechać na drugą stronę irlandzkiej wyspy, tam załadować i od razu wrócić, bo dzisiaj o 18:30, jak dobrze pamiętam, mam już prom z powrotem na Francję. Także fajnie, że to wszystko szybko będzie zgrane. Dostawa jest na poniedziałek i mam nadzieję, że się nic nie zmieni i w poniedziałek rozładuję ten towar, z tego względu, że wtedy już będę mógł od razu coś tam ładować. Więc jestem pozytywnej myśli, jeśli chodzi o ten miesiąc, bo no tak naprawdę ten miesiąc zamykam tym zleceniem, które rozładowałem. No mamy co prawda 29 września, ale po prostu już następny rozładunek będzie w październiku, także to idzie jakby na konto października. No i tym akcentem liczę, że po prostu To jest taki dobry początek i wszystko pójdzie elegancko i w tym miesiącu zrobię powiedzmy 15 tysięcy kilometrów i wtedy mniej więcej ten wrzesień gdzieś tam mi się wyrówna, bo jak podliczyłem na obecną chwilę, wychodzi mi tam lekko ponad 10 tysięcy kilometrów, jeśli chodzi o cały wrzesień, ale przypominam, jestem od 1 września w trasie, także calutki miesiąc, bardzo kiepski wynik. Dobra, mniejsza o te wyniki, liczby i tak dalej. Trzeba kierować się na załadunek. Mówię, bardzo mnie cieszy to zlecenie. Oby wszystko poszło zgodnie z planem. Wracając jeszcze do swojego tutaj rejsu, który w sumie dzisiaj nad ranem w nocy skończyłem, no to płynąłem również tutaj z Damianem Janiakiem, którego kiedyś tam oglądałem, jak zaczynałem swoją przygodę na busie. No i powiem Wam, że naprawdę fajna sprawa, że go poznałem, bo dużo plot na jego temat słyszałem i tak dalej. Mi na pewno na początku pomógł, choćby z tym, co spakować sobie w trasę na pierwszy wyjazd i tak dalej. I naprawdę spoko gościu w sumie. Oceniam go jako spoko gościa. Fajnie, fajnie się rozmawiało. Nie było tak, że siedzieliśmy, milczeliśmy sobie, tylko po prostu cały czas jakaś tam gadka się kręciła. Naprawdę spoko ekipa była oczywiście. Ja zawsze w sumie trafiam spoko ekipy na promie i nigdy nie jest tak jakoś zamulaso. No chyba że płynę Steną Line, no bo tam już Steną to rzadko kto pływa po prostu. Ale w tym momencie takie mówię sobie, kurde, z drugiej strony dobrze by było Steną płynąć, bo tam jest właśnie spa, a mnie tak plecy bolą, że przydałby mi się masaż. <laughs> No ale cóż, to takie tutaj, jak to się mówi, w każdym bądź razie jak trzeba, to nie ma, a jak nie trzeba, to jest. O, w ten sposób. Tak to się prezentuje, więc tak jak mówię, no poznałem sobie tego Damiana na żywo i uważam, że naprawdę no spoko typ, fajnie się gadało, dużo ciekawych rzeczy też ma do powiedzenia, co zawsze uważałem, że filmiki no też fajne robi, bo przede wszystkim mi się montaż podoba i tak dalej. No ale dobra, tyle jeśli chodzi o poznanie Damiana. Tak jak mówię, lecimy na rozładunek. Jest kawałek do przejechania, oby z drugą stroną nigdzie się nie popsuło nic po drodze, bo tak naprawdę bardzo mam tak napięty grafik, jeśli chodzi o zdążenie na prom. Jest to wykonalne bez problemu, ale jeżeli nic się nie popsuje gdzieś tam też po drodze, no i żeby też szybko załadowali. No ale to jest Irlandia i w Irlandii jest o tyle spoko, że nie ma takiego opóźniania się w ładowaniu, chociaż raz mi się zdarzyło, ale to był jeden wyjątek. Dobra, muszę sobie tutaj zjechać na prawo.
Na razie się zamykam, jedziemy. I muszę w ogóle podzwonić po wszystkich, bo płynąłem 35 godzin, wszyscy się do mnie dobijali, nie mogli się dobić, więc muszę pooddzwaniać. Także tak naprawdę dzisiaj intensywny dzień, jeśli chodzi o rozmowę przez telefon, bo ze wszystkimi muszę pogadać, bo zaraz znowu wsiadam na prom i znowu 18 godzin, co najmniej 18 godzin będę wykluczony z zasięgu telefonicznego. <laughs> Towar już mam załadowany na pace. Co prawda musiałem jeszcze pojechać tam 17 km dalej na załadunek niż pierwotnie był podany, ponieważ się okazało, że właśnie magazyn, w którym ładują ładunki, ładują towar, po prostu jest 17 km dalej. No ale w miarę szybko udało się załadować, bo na początku przyjechałem, w sumie przyjechałem o czasie, bo miałem być według planowania o 13 czasu tutaj irlandzkiego na załadunku i tak byłem, no ale gościu mi na załadunku mówi, że dopiero załadunek będzie za 45 minut. A ja mówię, no panie, ja mam 18:30 prom, więc potrzebuję jak najszybciej. No i tam w miarę szybko mnie załadowali, ale summa summarum to ten załadunek trwał po prostu właśnie i tak około 40 minut, ale to już z wypełnieniem wszystkich papierów i tak dalej, i tak dalej. Także w miarę na spokojnie. Lecimy sobie do portu. Mam jeszcze chwilę, niech tu mi się nawigacja zmieni, to zaraz Wam powiem, ile mam kilometrów do portu. Ale jest taki czas troszkę na styk. Powiem Wam, rano jechałem, jeszcze 219 km, 218 do portu. Rano jechałem, to tak w miarę to przejechałem tutaj te 250 km do załadunku, 249. I teraz w drugą stronę, no to jestem zdziwiony. Mówię, kurczę, czy ja na pewno tą samą drogą jadę, bo jest naprawdę korek za korkiem i tak się wlekę i wlekę i jakby się mało co przesuwam, bo tak naprawdę od załadunku zrobiłem 32 km, około czy coś tyle. Nawet więcej troszkę, przepraszam, około 40 km, bo było 258 do portu i ja już jadę, nawet ciężko mi powiedzieć, bo się mi tutaj nawigacja nie przestawiła. Fu, nie nawigacja, przepraszam, w Transiksie mi się załapała już wcześniej jakaś pauza podczas tego, jak długo stałem. Ale dobra, mamy 14:45 czasu irlandzkiego, to ja ruszyłem, no godzinkę temu ruszyłem właśnie z załadunku i przejechałem raptem 40 km, także naprawdę, naprawdę słabiutko. No ale mam nadzieję, że jako tako zdążę na ten prom. Byleby wyjechać tutaj już na autostradę i będzie dobrze. Tylko pytanie, co się będzie działo jeszcze na obwodnicy tutaj Dublina, nie? Bo jak tutaj w takiej miejscowości, w takim miasteczku są takie korki, naprawdę, no tragicznie. No sami zobaczcie, o tam aż się ciągnie.
No to co będzie w Dublinie? Masakra. Nie wiem, co tu się dzieje, ale w drugą stronę jak jechałem, to było naprawdę spoko. Dojechałem już na obwodnicę Dublina, więc już jestem bliziutko, 20 km do promu. Także powinienem sobie na spokojnie zdążyć, to znaczy tak naprawdę powinienem być 2 godziny przed wypłynięciem, ale będę około godzinki przed wypłynięciem, nawet może troszkę później, bo jeszcze przed promem muszę zatankować na wypadek, gdyby przyszło coś im do głowy, wystawić mnie na otwarty pokład i żebym cały tutaj rejs stał na odpalonym silniku. Także sobie przed promem jeszcze tutaj na Circle K zatankuję i będę mógł się udać na statek. No, jakoś udało się. Miejmy nadzieję, że tutaj do końca tej obwodnicy Dublina będzie tak spokojnie jak w tym momencie i nic mnie na końcu, już na samym końcu nie przytrzyma. Także bardzo dobrze wyszło. Nie trzeba przerzucać promu. No a jakby było przerzucić prom trzeba było, no to wtedy ja bym dostał, że tak powiem, po tyłku, jeśli chodzi o kilometry, bo już bym raczej na poniedziałek nie dojechał, tylko ewentualnie na wtorek. No i sobie tankujemy ten samochód, ale chyba nie będę tankował do pełna, bo myślałem, że ta stacja jest wyznaczona przez Arę, a nie jest, ale chociaż w sumie może zatankuję jej do pełna. Euro 86, tutaj jest duży VAT, więc w miarę się jako tako to opłaca. Kurczę, tutaj stoi piękny prom Irisha, no ale ja niestety płynę tamtym małym szrotem, czyli tym, którym po prostu nie lubię pływać, bo to są i podwójne kajuty i nie ma za bardzo gdzie pochodzić na tym statku podczas rejsu. On się nie nadaje na takie długie rejsy po prostu. Ale tym by było spoko. Nie ma co dłużej wyciągać tego odcinka i tak was pewnie troszkę zamuliłem. W każdym bądź razie ja już stoję sobie tutaj w kolejeczce do rampy załadunkowej, żeby wjechać na statek, żeby mnie tam podłączyli do prąd, potem ja pójdę się zakwateruję i tak dalej. No, kajuty podwójne niestety, co zrobić. I potem czeka na mnie oczywiście 18 godzin rejsu. Miejmy nadzieję, żeby to nie był dłuższy rejs niż 18 godzin, bo to jak człowiek jest przygotowany na 18 godzin, to chce płynąć 18 godzin, a nie 35 godzin jak ostatnio. Dobrze było, ale już troszkę się człowiek nudził, chciał tego kontaktu ze znajomymi, złapać normalny zasięg, zadzwonić, porozmawiać. Więc wszystko co dobre też się kiedyś po prostu nudzi. Dziękuję Wam bardzo, że dotarliście do tego momentu. Oczywiście zachęcam Was do zostawienia subskrypcji. Zamieńcie sobie ten czerwony przycisk na szary, dodajcie dzwoneczek i będziecie na bieżąco z każdym nowym materiałem.
Również zachęcam do pozostawienia po sobie łapeczki w górę, bo to mnie motywuje do działania, również zwiększa gdzieś tam moje zasięgi, mniejsze, większe, jakie są, takie są, ale po prostu ta łapeczka w górę zwiększa ten mój zasięg. I jeszcze jedna prośba, zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, małpeczka, kropeczka, przecinek, co chcecie tam napiszecie, będzie dobrze, a mi również to pomoże w większych zasięgach, jak i również zmotywuje mnie do dalszej pracy. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć, na razie, pozdrawiam.